Witam. Zacząłem wytaczać, wytaczać, wytyczać pod śmietnik. To będzie tutaj o, tak jak złączę w tą i tutaj, a tu będzie tak szerzej, bo od razu będzie fundament pod bramę. Na jednym fundamencie, żeby większe obciążenie było dla bramy, przeciwwaga. Tu jest chyba trzy sześćdziesiąt, coś koło tego cała długość, plus czterdzieści, plus dwadzieścia cztery będzie sześćdziesiąt sześć. No i to, co wczoraj powytyczałem sobie, no to dzisiaj już jest zrobione. Teraz tylko niech złapie cement, zasypać to tuczniem, z drugiej strony czarną ziemią. No i tu zrobić ten chodniczek.